Druga Mojżeszowa dwadzieścia, werset osiemnaście, dziewiętnaście. Wtedy cały lud, słysząc grzmoty i błyskawice oraz głos trąby i widząc gorące górę dymiącą, przeląkł się i drżał i stał z daleka. I mówili do Mojżesza: mów ty z, z nami, a my będziemy cię słuchać. Ale Bóg niech nie przemawia do nas, abyśmy nie marli. Rozdział czterdziesty, werset dwudziesty, werset dwudziesty. Następnie wziął świadectwo i położył je w arce, włożył też drążki do pierścieni arki i przykrył z wierzchu przebłagalnią. Piąta Mojżeszowa, rozdział piąty, werset dwadzieścia dwa. Te słowa wyrzekł Jahwe do waszego zgromadzenia na górze spośród ognia, obłoku i ciemności, donośnym głosem, niczego nie dodając, napisał je na dwóch tablicach kamiennych i dał mi je. cztery trzynaście. Oznajmił wam swe przymierze, gdy rozkazał wam, pe- wam pełnić dziesięć przykazań i napisał je na dwóch tablicach kamiennych. Prawo dekalogu obowiązuje od początku. Rzymian cztery piętnaście. Prawo bowiem pociąga za sobą karzący gniew, gdzie zaś nie ma prawa, tam nie ma i przestępstwa. Pierwsza Mojżeszowa trzy, jeden do dziewiętnaście mówi o tym, jak pierwsi ludzie Adam i Ewa zgrzeszyli i jak ich Pan Bóg ukarał, wypędzając z raju, czyli było tam prawo, obowiązywało prawo. Pierwsza Mojżeszowa cztery siedem mówi o tym, jak Kain zabił Abla, czyli tam też obowiązywało prawo, bo potem Bóg wyciągnął konsekwencje w stosunku do Kaina. De- dekalog także i teraz obowiązuje. Chrystus nie zniósł przykazań Bożych. Mateusza pięć, siedemnaście. Mateusza pięć, siedemnaście. Nie sądzicie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Obowiązują wszystkie przykazania Boże. Jakuba dwa, Jakuba, rozdział drugi, werset dziesiąty, jedenasty. Choćby ktoś przestrzegał całego prawa, a przestąpiłby jedno tylko przykazanie, ponosi winę za wszystko. Ten bowiem, który powiedział nie cudzołóż, powiedział także nie zabijaj. Jeżeli więc nie popełniasz cudzołóstwa, dopuszczasz się jednak zabójstwa, jesteś przestępcą wobec prawa. Przestrzeganie dekalogu dowodem znajomości prawa. Pierwszy Jana, pierwszy Jana dwa, trzy, cztery. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze. Pierwszy Jana, rozdział drugi, trzy, cztery. Potem zaś poznajemy, że Go znamy, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą. Czyli przestrzeganie dekalogu jest dowodem znajomości prawa. Przestrzeganie dekalogu jest dowodem miłości. Pierwszy Jana pięć, rozdział piąty, werset trzeci. Albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. Jana czternaście, Jana, rozdział czternaście, werset dwadzieścia jeden. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię się, objawię mu siebie. Przestrzeganie dekalogu jest dowodem wiary. Rzymian trzy, trzydzieści jeden. Rzymian trzy, trzydzieści jeden.
Czyż więc przez wiarę obalamy prawo żadną miarą, tylko prawo właściwie ustawiamy. Wiara bez uczynków martwa jest. Jakuba, rozdział drugi, werset dwudziesty szósty. Tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też jest martwa wiara bez uczynków. Podsumowanie. Prawo jest nieodłączne w każdej sferze życia. Prawo Boże jest wieczne, obowiązujące cały wszechświat. Prawo Boże pokazuje, że jesteśmy ułomni i potrzebna nam jest łaska. Dopiero grzech spowodował, że musiała być łaska. Przykazania Boże są doskonałe, uczą prostaczka mądrości. Prawo to, nakazan- to nakazy i rady. Cztery rodzaje wyróżniamy prawa w Izraelu. Prawo cywilne dotyczące funkcjonowania Izraela, ceremonialne dotyczące świątyni, karne, moralne dotyczące dekalogu. Prawo moralne jest uniwersalne. Wszystkie prawa ludzkie bazują na prawie moralnym, na dekalogu Bożym. Miłość Boża spowodowała, że dał ludziom Bóg prawo dekalogu, aby nas chronić od złego. Prawo to jest jak ogrodzenie, mur, który nas ochrania przed złem, gdzie czujemy się bezpiecznie. Prawo Boże jest niezmienne. W życiu wiecznym nie będzie potrzeby przypominania prawa, gdyż wszyscy będą święci i będą przestrzegać prawa. Sens prawa, po co dane jest prawo? Aby poznać, co to jest grzech i jaki jest grzech. Nie można grzeszyć, bo jest łaska, tak jak ułaskawienie przestępcy przez władcę jest wyjątkowe i niecodzienne. Pan Prawo Boże daje nam ochronę, spokojne życie, zabezpiecza bezpieczeństwo, zabezpiecza nam odpoczynek. Boże prawo jest doskonałe. Prawo Boże to tak jak łańcuch, jak ogrodzenie. Jeżeli wyeliminujemy jedno, jeden koluszek, jedno oczko z łańcucha, to może się dostać ktoś nie, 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 niepożądany. Złamanie jednego przykazania domaga się śmierci. Śmier- za grzech jest śmierć, tylko za jeden grzech. Prawo Boże nas nie ogranicza. Na przykład prawo drogowe ograniczające szybkość jazdy jest dla naszego dobra bezpieczeństwa. Podobnie jest z prawem Bożym. Pan Bóg wskazuje, prawo Boże wskazuje na drogę do lepszego życia. Dzięki niemu możemy tu na ziemi lepiej żyć i prawo Boże prowadzi nas do Jezusa Chrystusa, do Zbawiciela i Odkupiciela. Módlmy się. Dziękujemy Ci, Boże Jahwe, za dekalog Boży. Prosimy Cię, dodaj nam mocy do przestrzegania dekalogu Bożego w całości. Amen.